Czy wy widzicie, co tutaj mamy? Moje pierwsze paczki P R-owe. Otwórzmy je razem. Zacznijmy od marki Paryskie Perfumy. Uwaga, uwaga. Dużo tutaj papieru. Hej, mamy tutaj... Oh my god! Dostałam jeszcze dodatkowo dwa zapaszki do samochodu, więc mój samochód będzie, założę się, że ślicznie pachniał. Thank you! Oh my god! Patrzcie, jakie to jest ślicznie zapakowane! Oh my god! Okej, otwieramy. Pięć pięknych zapaszków, które ja wybrałam, więc jestem taka podekscytowana, bo już wcześniej zamawiałam z tej stronki moje perfumy i tak kocham te perfumy z tej stronki. Oh my god! I znajdźmy mój ulubiony, czyli sześć pięć dwa, ponieważ jest to Prada Paradox i to jest sześć pięć osiem. sześć pięć dwa? Okej, zobaczmy, czy pachnie tak dobrze, jak go zapamiętałam. Uwaga, uwaga. Oh my god. Tik. Nie mogę się doczekać, aż wypróbuję wszystkie z tych perfum, ponieważ tylko te miałam wcześniej, żadnych innych nie. A teraz przechodzimy do drugiej paczki i zaraz zobaczycie, co to jest. Uwaga, uwaga! Ja się tak jaram, nie? Ja się tak jaram. Uwaga, otwieramy. Jest to herbata do kąpieli. Oh my god! To jest też niespodzianka, bo w sumie nie wiem, co tutaj jest dokładnie. Enerbata. Energia, zdrowa skóra, aromoterapia, detoksykacja, sól himalajska, zielona herbata, suszone płatki róży, suszony hibiskus, suszona pomarańcza. I jej test też będę robiła na moim profilu, więc zapraszam Was. Zenbata. I dziękuję bardzo za paczuszki. No jestem mega podekscytowana, więc czekajcie na więcej openingów na mojej stronie. Bye!